Witam wszystkich i witamy na naszym kanale. Jestem Nejki i jestem podekscytowany, że mogę wprowadzić transformacyjną funkcję z Insight Fusion. Analiza PDF z napędem AI dla łańcucha wartości rolniczej. Fuzja Insight jest dostosowana specjalnie dla małych rolników, spółdzielni rolniczych i interesariuszy w całym łańcuchu wartości rolniczych. Z wglądem możesz wykorzystać moc sztucznej inteligencji do analizy zapytań, obrazów i plików PDF, umożliwiając podejmowanie mądrzejszych decyzji opartych na danych. Wyobraź sobie, że szybko i dokładnie przetwarzają ważne dokumenty w dowolnym języku. Nasze narzędzie do analizy PDF umożliwia to, dostarczając kompleksowe podsumowania, możliwe do działania rekomendacje i spersonalizowane plany działania w oparciu o Twoją treść. A najlepsza część? Obsługuje 12 języków, w tym angielski, francuski, hiszpański, włoski, brazylijski, portugalski, niemiecki, indonezyjski, uproszczony chiński, arabski, hindi i tamilski. Obecnie narzędzie jest zoptymalizowane pod kątem plików PDF, zawierających krótki tekst i obrazy, ale dopiero zaczynamy. W najbliższych dniach wprowadzimy ulepszone funkcje dostępne za pomocą naszej płatnej subskrypcji łzy podstawowe srebro i złoto, które odblokują jeszcze mocniejsze możliwości. Gotowy, aby doświadczyć przyszłości innowacji rolniczych? Uzyskaj dostęp do Insight Fusion za darmo, odwiedzając https na alide.com. Dziękuję za oglądanie. Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jak wykorzystasz tę przełomową technologię. Miłego dnia!